They tried to place the blame on us. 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 They tried to place the blame on us.
Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Sentymentalnie przez gry, a kolejnym królem, kolejnym gościem mojego cyklu w dniu dzisiejszym jest Unreal Tournament. Dokładnie tak, zapraszam serdecznie. Po ogromnym sukcesie trybu e, dla wielu graczy do pierwszej części e, pełnoprawnej e, Unreal, e, twórcy postanowili, że w, e, zrobią kolejną część, która będzie już stricte nastawiona na rewelacje czekające na nas w sieci. I tak doszło do pewnej fuzji mm, współpracy, pewnej współpracy między dwoma firmami. Digital Extremes ze ścisłą współpracą z Epic Games. I ta gra dokładnie jest Epic w każdym kurna calu. Zaraz wam wytłumaczę dlaczego. Otóż, dlaczego mam do niej ogromny sentyment? Była to jedna z pierwszych gier um, moich, gdzie był mocny nacisk właśnie na tryb multiplayer. Mimo że była tam przemycona jakaś tam kampania, gdzie wcielaliśmy się w super żołnierza przyszłości walczącego z przeróżnymi oponentami podzielonymi na dwie główne frakcje, na właśnie na arenach, to jednak to była tylko cisza przed burzą. Obiad przed pysznym podwieczorkiem. Dokładnie tak, kochani. Pewien trening, na pewno stary, dobry tryb Godlike potrafił tutaj w jakimś stopniu podnieść naszego skilla przed sytuacją konfrontacji, ewentualnością właśnie stanięcia właśnie w szranki z żywym przeciwnikiem, a nie tym sterowanym przez komputer, którego pokonanie no nie raczyło gracza taką pulą satysfakcji, jak właśnie żywego operatora naszego wirtualnego em, oponenta. Nieprawdopodobnie dynamiczna zabawa. Fantastycznie płynny silnik, zoptymalizowany kod, fenomenalne efekty dźwiękowe. Gra cholernie miodna. Odpalało się tą grę, wchodziło się na arenę i już, już się człowiek cieszył, bo doskonale sobie zdawał sprawę, co się zaraz będzie działo, jak szybko pociski będą latać nad naszymi głowami, jak pięknie brzęczeć będą łuski ym, odpalane przez nasze komory od naszych giwer. I tutaj zgrabnie sobie przejdę do jednego z mocniejszych atutów właśnie tej gry, mianowicie do uzbrojenia. dziesięć głównych giwer, z których każda miała dwa tryby, dwa tryby y, działania. Coś fenomenalnego, żadna broń nie była nieprzydatna. Każda y, z, przydawała się w, w konkretnych sytuacjach, w odpowiednich okolicznościach, pozwalając, ułatwiając zachowanie się adekwatne do zaistniałej sytuacji. Czy to chociażby odpalane Razor Blade'y, żeby kogoś zza winkla, odbijając takie ostrze od ściany, ściąć mu y, głowę. Naładowanie tego y, bionicznego, tak, bio-rifle bodajże, do końca i odpalenie całego tego gluta, który zasrał całą arenę. Konkretne namierzanie przeciwników za pomocą konkretnego trybu wyrzutni rakiet. Redeemer, ostatnia, ostateczna broń zagłady przywodząca na myśl mini głowicę nuklearną. Mógłbym mnożyć snajperki, jednak skoro jesteśmy już przy temacie, w sumie jednym z najważniejszych właśnie dla, głównie tak sobie nazwijmy, sieciowych strzelanin, to oczywiście bronie. Jakie były moje ulubione? Właśnie podstawowe pistoleciki w dual wieldingu oraz stary, dobry minigun z fenomenalnym trybem, wolniejszym, ale mocniejszym, szybszym, ale słabszym. Coś fenomenalnego i tutaj znów kłania się ogromny atut idący za efektami dźwiękowymi, jakie towarzyszyły właśnie wszystkim broniom. Okrzyki, wrzaski, zgony i tak dalej, i tak dalej. I pamiętne komentarze towarzyszące naszym poczynaniom, naszym wyczynom podczas gry. Czy to stary dobry headshot, czy multi-kill, monster kill, unstoppable. No to było coś niesamowitego, naprawdę w, ym, bardzo wpływało to na odbiór gry i pozwalało się dodatkowo cieszyć i być dumnym z czegoś, co się, ym, czego się właśnie na tych wirtualnych pobojowiskach ym, dokonało. I znów, skoro jesteśmy już przy ym, wirtualnych pobojowiskach, fenomenalna aranżacja aren pod kątem możliwości przeprowadzania bardzo fajnych akcji, gdzie każda broń, biorąc pod uwagę podstawowe, jak i alternatywne tryby działania, po prostu fenomenalnie się przydawała. I co za tym idzie, odpowiednie tryby zabawy, jakie zostały zaproponowane przez twórców graczowi. Stary, dobry Deathmatch, Team Deathmatch, Capture the Flag, Domination, Last Man Standing i Assault na wykonywanie konkretnych misji. Mimo że to były czasy, gdzie powiedzmy ta interakcja, mm, możliwości współpracy z przyjaciółmi były ograniczone, nie zmienia to faktu, że jak najbardziej występowały i naprawdę ulubione bronie moje poznaliście. Ulubiony tryb to właśnie był Team, Team Deathmatch. Coś niesamowitego, fenomenalna przygoda, dodatkowa, bar-, dodatkowo bardzo fajnie współpracująca z różnymi modami, modyfikacjami. Pamiętam, że ubóstwiałem szczególnie dwa e, mody, które wprowadziłem, zaimplikowałem właśnie w strukturę gry, mianowicie e, bronie z Counter-Strike'a, czyli mniej takie fantastyczne, a bardziej takie powiedzmy rzeczywiste, oraz slow-mo, czyli zwolnione tempo. Naprawdę przy niektórych arenach, szczególnie tych otwartych, niezamkniętych, no to było coś niesamowitego. Oczywiście pod kątem gier z mm, botami. Także to była pierwsza gra, która wprowadziła mnie, przepięknie wprowadziła właśnie w świat sieciowych rewelacji, konfrontacji z żywym przeciwnikiem, gdzie treningiem była konfrontacja z przeciwnikiem sterowanym przez komputer. Były dwa obozy, Quake trzy Arena i Unreal Tournament, i właśnie ja byłem w tym obozie. Nie żałuję, bawiłem się świetnie z przyjaciółmi. O, opowiem wam przy okazji śmieszną sytuację, że tak powiem na em, koniec. Mianowicie em, kiedyś w pracy, w wolnej chwili mieliśmy połączone komputery i właśnie kolega e, przyniósł e, tą grę. Nie było to do końca, powiedzmy, legalne, no ale powiedzmy mieliśmy taki tryb pracy, że mogliśmy sobie od czasu do czasu odpalić taką sieciową zabawę. Ja tam dawałem czadu, póki nie przyszedł kolega z urlopu i on był mistrzem świata po prostu w tą grę. No i okej, gramy, gramy, jest fajnie i nagle był osobnik, który rozpierdalał wszystkich, absolutnie wszystkich. I pytaliśmy się, co to za koleś? Nikt z nas nie chciał się przyznać, kim on jest. Okazało się, że tym wymiataczem był szef. Kochani, reasumując, nieprawdopodobna adrenalina, dynamika, rozpierdol, wykwintna miodność, nieprawdopodobna, pamiętna grywalność. Gra wciągała, ym, raczyła nasze zmysły pięknymi dźwiękami, pięknymi widokami i nieprawdopodobnie pozytywnie y, wspominam tą grę i naprawdę ona gości, jak wiele innych, które już w cyklu Sentymentalnie przez gry się pojawiły, jak najbardziej zasługuje na to, by w programie się znaleźć i być przez Roja jak najbardziej szczerze polecona.